Cześć, z tej strony Ola z kanału Kwiatki, Bratki i Stokrotki. Zapraszam do mojego lipcowego ogrodu. Filmiki kręciłam zarówno początkiem lipca, jak i teraz po dwudziestym. Dlatego tutaj możemy jeszcze podziwiać różę Super Dorothy, która obecnie już jest przekwitnięta. W tym roku była bardzo zdrowa, nie chorowała na mączniaka, ani też nie miałam problemu tutaj z mszycą. Zastosowałam sobie oprysk przeciw mszycy, który może dwa razy w sumie rozpyliłam i myślę, że bardzo pomogło. Pomogły też na pewno naturalne sposoby, takie jak biedronki. Było ich tutaj bardzo dużo i myślę, że żarłoczne larwy bardzo dobrze poradziły sobie z tymi mszycami. Także róża Super Dorothy bardzo pięknie, bardzo fajnie w tym roku. Bodziszek pokazuję oczywiście zawsze w każdym moim filmie. Obecnie też już właśnie jest w fazie takiego przekwitnięcia, ale dalej cieszy zdrowymi, pięknymi liśćmi, które przebarwią się na pewno na jesieni. Tutaj jeszcze, no już możemy zapomnieć o piwoniach, już dawno, dawno. Tutaj jeszcze takie resztki miałam, bo w tym roku piwonia u mnie kwitła, nie zakwitła naraz. Jak gdyby było tak, że tu jedne kwiaty przekwitały, a drugie jeszcze się trzymały kolejne, jeszcze były w pąkach, niektóre od razu deszcz pokonał. Także z tą piwonią było tak różnie w tym roku. Nie była na pewno taka obfita, ale starczyła na Boże Ciało, na ołtarze, także jak najbardziej polecam ją zawsze. Tutaj są takie odmiany piwonii bardzo stare, biała i ta, ta różowa, no można powiedzieć, że nieśmiertelne. Przenoszę je, one zakwitają, także bardzo, bardzo tą piwonię polecam. Jest to fajna, zdrowa y, roślina. Tutaj mamy rzut oka na tą ścieżkę moją. Oczywiście widać tutaj już, y, że pracy czeka mnie bardzo dużo, a to był ogród jeszcze przed wyjazdem wakacyjnym, także nie trudno się domyślić, że po wyjeździe wakacyjnym, po powrocie tej pracy zastałam dużo, dużo jeszcze więcej. Także no jest co robić, jest co robić, nawet w takim niedużym ogródku jest naprawdę co robić, a już myślę o kolejnych rabatach. Bardziej w słońcu marzy mi się rabata, marzy mi się właśnie z trawami i jeżówkami rabata, no ale to na razie pozostanie w sferze marzeń, bo pierwsze muszę ogarnąć to wszystko tutaj. Tutaj mamy jeszcze raz Super Dorothy w innej porze.
No tutaj widać, że kwiaty powoli już, już będą przekwitać, będą spadać płatki. Ja nie zostawiam owoców róży. No nie zostawiam ich, bo bardzo szpecą i bardzo to wszystko jest takie wtedy wysuszone. Widać, że ta roślina jest obciążona zawiązywaniem tych owoców, tych nasion. Także po prostu je wycinam i mam w formie takiego zielonego pnącza na ogrodzeniu. I dołożyłam tutaj żółte kwiaty, bo jak wiecie, ja uwielbiam połączenie różowego koloru z żółtym. Nie wiem, jakoś tak przemawia do mnie, jest to bardzo takie energetyzujące. No, każdy, każdy ma to, co lubi, powiedzmy sobie szczerze. Niektórzy wolą bardziej stonowane, jaśniejsze kolory. Ja jednak lubię takie mocne akcenty w ogrodzie i po prostu tego się trzymam. Tego się trzymam. Często powtarzam takie połączenia kolorystyczne w ogrodzie, tutaj na przykład z floksami też to jest kropkowana yy, i też z firletką. No takie, takie kolory, tego typu rzeczy do mnie tutaj, jak widzicie, najbardziej przemawiają. Bardzo mi się tutaj podoba zestawienie właśnie tojeści z yy, rozchodnikiem, z tawułką Arendsa. Tutaj mam też piękne pióropusze, zobaczcie, żurawki. Naprawdę olbrzymie były te, te, te kwiatostany. Ja sobie to pościnałam i mam to ususzone teraz w altanie w wazonie. Fajnie to wygląda. Pierwszy raz się spotkałam, żeby aż takie długie te, te kwiatostany wypuściła. W ogóle duży był, duży krzaczek się taki z niej zrobił, z tej żurawki tutaj. Fajnie, może ją podzielę, nawet może się uda pozyskać nowe sadzonki z niej. Zobaczymy, ale, ale bardzo fajnie w tym roku zakwitła. No ale mieliśmy też taką pogodę sprzyjającą roślinom, bo i było słońce, i, i było też trochę tego deszczu, nocami były burze, także ja tutaj nie podlewam też tych moich roślin, podlewam tylko rośliny, które świeżo zasadzę, to wiadome, ale tych, które rosną tutaj już od lat, no to staram się jednak, no, no nie podlewam, bo one muszą sobie same poradzić. Ja mam założenie takie, że rośliny po prostu sobie same w tym ogrodzie muszą poradzić. I przechodzimy sobie do przedogródka, a przed nami tutaj wierzba Hakuro. Obecnie już jest przycięta, bo dotarły wreszcie moje nowe nożyce ogrodowe i od razu musiałam je wypróbować. Wierzbę Hakuro przycinam dość mocno w kształt kuli i no ogólnie mi podobają się takie formowane drzewka, formowane krzewy. Lubię, jeżeli tylko się da, jeżeli tylko potrafię, to jak najbardziej próbuję tak właśnie przycinać swoje roślinki.
Tutaj jeszcze mamy dołem taki niebieski, to jest hiacynt kalifornijski. On jest podobny troszkę do agapantu, taki miniaturowy agapancik można by było powiedzieć, ale u mnie na przykład zimuje fajnie, ja go nie wykopuję, on się fajnie rozrasta też. Tylko niestety tak, na samym początku ma takie nieciekawe listeczki, takie długie, wąskie. Potem te kwiaty na szczęście się bardzo bronią, one bardzo fajne są, fajny mają kolor i w ogóle nie trzeba przy nich nic robić. Następnie one zasychają i znowu mamy nieciekawy obraz, znowu, znowu trochę są szpetne, także je wtedy przycinam. A tutaj fruczak gołąbek na moim ostrogowcu. Bardzo lubię takie widoki, lubię obserwacje takie przyrodnicze. Naprawdę jest to bardzo miłe, kiedy coraz więcej takich właśnie owadów ten ogród odwiedza i kiedy widzę, że nie tylko dla mnie ten ogród jest użyteczny, ale też i właśnie dla takich małych stworzonek. Następnie sobie przechodzimy do takiej rabaty niedaleko basenu dla dzieci. Tutaj ta kostka to jest właśnie pod ich basenik. No i mamy tutaj floks, tutaj mamy lawendę. No widać, że ten filmik jest z początku lipca, bo lawenda obecnie no to już do przycięcia, już, już powinna być przycięta, już, już powinniśmy myśleć o formowaniu jej w kuleczkę. Tutaj drugi raz zakwitły łubiny. Będę je docelowo przycinała dużo niżej, żeby sobie odbiły nowymi, świeżymi liśćmi. A tutaj już mamy znowu powrót do tej rabaty w moim takim babcinym ogródeczku. Tutaj jest troszkę ta rabata właśnie powiększona. Ja ją powiększałam w tym roku, no właściwie już od zeszłego roku z tym walczę, żeby tutaj jak najwięcej się działo, bo ona była taka ucięta i teraz jest do ogrodzenia pociągnięta. Tutaj ją właśnie obsadzałam własnoręcznie pozyskanymi siewkami kostrzewy sinej. Ładnie też się rozrasta dąbrówka. Mam tutaj też takie małe sadzoneczki żurawki, które sobie pozyskałam z takiej większej już rośliny. Tutaj sobie wysadziłam rozchodnik i tutaj bardzo taka ciekawa sytuacja, bo ten rozchodnik, który teraz pokazuję, wsadziłam go od razu do gruntu i tak ładnie mi się rozrósł i to było sadzone w słońcu. Ten rozchodnik posadziłam w cieniu i zobaczcie, był przytłumiony przez liście innych roślin i zupełnie skarłowaciał, zupełnie się nie rozrósł tak pięknie. A jeszcze mam do pokazania rozchodnik, który również jest z tej samej serii co tamte, bo w tym samym czasie były pozyskiwane te sadzoneczki, ale go w ogóle nie wysadziłam do gruntu. I zobaczcie, w doniczce, jaki jest malutki, a jaki jest już duży, dorodny po wsadzeniu do gruntu, oczywiście na stanowisko takie, jakie mu odpowiada, czyli stanowisko słoneczne. Ten najmniejszy z tych rozsodników był sadzony najwcześniej, teoretycznie powinien być największy, ale przez to, że przysłaniały go liście innych, większych roślin, właśnie jest taki maleńki, dlatego go przesadziłam teraz tutaj w bardziej słoneczne miejsce, żeby miał więcej miejsca, więcej słońca. Kiedy mamy rośliny w doniczkach z planem wsadzenia ich do gruntu, to najlepiej, żebyśmy nie czekali tak długo, nie zwlekali z tym, bo to zawsze działa na niekorzyść rośliny. Jeszcze tym bardziej czasami sobie o niej zapomnimy, gdzieś ją przeniesiemy i wtedy niepodlewana naprawdę karłowacieje albo całkiem y, możemy sprawić, że będzie ususzona do wyrzucenia. Dlatego ja tak radzę, że jak tylko mamy jakieś roślinki zakupione, to wsadzajmy je, przemyślmy sobie, gdzie chcemy je sadzić i wsadzajmy je od razu po prostu do gruntu i nie przetrzymujmy za długo w takich właśnie doniczkach, jeszcze bez podstawki, bez osłonki. Także sadzimy rośliny, które kupiliśmy, od razu sadzimy. Ja życzę Wam właśnie udanych, przemyślanych zakupów nowych roślin. Za dzisiejsze oglądanie dziękuję i pozdrawiam serdecznie.